Nie masz gimbala, ale chcesz uchwycić stabilne ujęcia? Wystarczy ci zwykły statyw za 30 zł. Jak to zrobić? Po pierwsze, ustawienie statywu. Rozłóż nogi statywu na maksymalną szerokość, aby był stabilny. Sprawdź, czy podłoże jest równe. Jeśli nie, użyj pokręteł do regulacji. Większość telefonów w domyślnej aplikacji aparat ma coś takiego jak tryb Pro. I ten tryb, oprócz tego, że ma wiele bardzo ciekawych opcji, przeważnie ma również na środku ekranu taki pasek. Ten pasek przechyla się wraz z naszym telefonem. Gdy nasz telefon ustawiony jest idealnie równo, ten pasek zazwyczaj podświetlany jest na jakiś kolor. Mając tak ustawiony pionowo lub poziomo telefon, jesteśmy pewni, że nasze ujęcie będzie równe i nie będzie pochyłe. Warto również upewnić się, że głowica statywu jest dobrze dokręcona, aby nie bujała się podczas nagrywania. Jeśli chcesz obracać statyw, wystarczy, że odkręcisz jakieś pokrętło, no to różnie zależy od statywu, u mnie wygląda to tak. I po prostu w tym momencie możesz już stabilnie obracać statyw. Dla poprawienia stabilności możesz dodać trochę obciążenia na dolną część statywu, na przykład butelkę z wodą. I tak oto za kilka złotych możesz robić piękne, stabilne ujęcia. Nie potrzebujesz drogiego sprzętu, tylko odrobiny kreatywności.